Życie może rozmnażać się. Okay? Ten cykl pozwala życiu podlegać tak zwanej selekcji naturalnej. Naciski ze strony środowiska wpływają na informacje przekazywane z pokolenia na pokolenie, wybierając niektóre cechy korzystne dla przetrwania i pomijając inne. Chcecie przykładów? No my sami nie mamy ogona, a kiedyś był nam potrzebny. Mamy nasze białka, które katalizują reakcje chemiczne. Mamy R N A, które działa jak tłumacz informacji zwrotnych w naszym D N A na produkcję białek. A żeby domknąć pętlę, nasze D N A wydaje instrukcje za pośrednictwem R N A, by tworzyć białka, które z kolei pomagają kopiować D N A, nasze D N A, przekazując nasz kod genetyczny kolejnym pokoleniom. Możemy bezpiecznie założyć, że całe życie we wszechświecie spełnia tę podstawową definicję. Gdyby było inaczej, trudno byłoby nam je w ogóle rozpoznać jako życie. Mówiąc prościej, żeby szukać życia, musimy mieć działającą jego definicję, nawet jeśli nie jest ona tak szeroka, jak mogłaby być. Ale nawet na naszej planecie, mając taką definicję w ręku, napotykamy interesujące, co najmniej interesujące przypadki graniczne. Wirusy żyją, przechowują informacje i się rozmnażają, ale nie potrafią tego robić samodzielnie, bez odpowiedniego gospodarza. A co z tak zwaną abiogenezą, czyli pojawieniem się życia na wczesnej Ziemi? W pewnym momencie zbiór procesów chemicznych przeszedł od nieożywionego do żywego, a granica między tymi stanami była prawdopodobnie bardzo rozmyta i niejasna. Współczesna triada D N A, R N A, białka nie mogła istnieć w pierwszych formach życia na Ziemi, bo jeśli usuniesz jeden z tych elementów, cykl życia się nie domyka. To oznacza, że wcześniejsze życie na Ziemi musiało być prostsze. Jedna z hipotez mówi, że pierwotne życie składało się tylko i wyłącznie z nici R N A. Te najwcześniejsze formy życia były zupełnie inne od tego, co znamy dzisiaj, ale niektóre aspekty wczesnego życia wciąż są nam wspólne. Na przykład wczesne życie wciąż wykorzystywało ciekłą wodę jako rozpuszczalnik, a rozpuszczalniki są niesamowicie ważne dla naszego zrozumienia życia. Dlaczego? Bo życie na Ziemi korzysta z zupy, takiej pierwotnej, może bardziej zupy, złożonych cząstek do przechowywania informacji, katalizowania reakcji i wielu, wielu innych procesów. Te cząsteczki potrzebują jakiegoś środowiska, w którym nie zostaną natychmiast zniszczone, a woda jest do tego idealna. Co więcej, woda może łączyć się, wiązać się z wieloma innymi cząsteczkami, Rozpuszczać te niepotrzebne, co pomaga w zarządzaniu odpadami i łatwo tworzyć membrany, dzięki czemu zawsze mamy jej odpowiednią ilość w pobliżu. Oprócz ciekłej wody, wczesne życie doświadczało temperatur podobnych do tych, które znamy dzisiaj. Nawet jeśli pierwsze organizmy były ekstremofilami, takimi jak bakterie żyjące w głębinowych kominach, kominach hydrotermalnych, czyli bardzo głęboko pod wodą, to wciąż mieściły się w szerokim zakresie ziemskich temperatur. Wczesne życie nie powstało w końcu na mroźnych otchłaniach przestrzeni kosmicznej, ani na gorącej powierzchni Słońca. Wczesne życie wykorzystywało też te same pierwiastki, które znamy dzisiaj. Węgiel w tym przypadku jest wyjątkowo przydatny, bo łatwo wiąże się ze sobą i z wieloma innymi pierwiastkami, pozwalając na tworzenie dużych, stabilnych struktur. Tlen świetnie nadaje się do udziału w reakcjach chemicznych, co oznacza, że jest przydatny do magazynowania i wykorzystywania energii. Fosfor, azot, wodór również odgrywają kluczowe role, zwłaszcza w budowie D N A i R N A. Być może więc wczesne życie na Ziemi nie byłoby takie obce, ten sam rozpuszczalnik, podobne temperatury, te same elementy budulcowe, te mikroskopijne stworzenia, niezależnie od tego jak się pojawiły, miały te same podstawowe wymagania co my. Daj wodę, daj pożywienie i energię, ale wszystko poza Ziemią to już zupełnie inna historia. Cywilizacja, przynajmniej według autorów hipotezy siluriańskiej, to taka, gdzie uprzemysłowienie występuje na skalę globalną, tak jak u nas. W tej chwili nasza cywilizacja industrialna zostawia ślady. Ślady, które będą wykrywalne przez naukowców nawet za sto milionów lat. Ostatecznie nasz czas, czas na Ziemi, zostanie zredukowany do niczego więcej niż cienkiej warstwy osadów skalnych pokazujących, co my żeśmy tam wtedy robili. To mega pocieszające, co? No, wiem, wiem, ale w rdzeniach osadowych w glebie co, co tysiąc lat odkłada się zaledwie kilkucentymetrowa warstwa materiału. W tych niewielkich warstwach paleontolodzy mogą znaleźć dowody na istnienie naszej ery geologicznej, naszej ery zwanej antropocenem. Na przykład uprawiamy tak dużo żywności, że nasze użycie nawozów zmienia globalny obieg azotu na planecie. O tak. To zmienia również sygnaturę izotopową azotu, która będzie wykrywalna w osadach. Rolnictwo i wylesianie zwiększają erozję gleby, a ta erozja trafia do oceanów i staje się częścią osadów morskich. Nasza działalność górnicza zwiększyła ilość złota, ołowiu, chromu, platyny i innych metali ziem rzadkich w środowisku. Te metale również będą widoczne w osadach w większych ilościach niż wcześniej, ale elementem, który naprawdę opowie historię naszej cywilizacji, nie będzie nic innego, nic przynajmniej lepszego, o to mi chodzi, niż węgiel. Ludzie podbili tę planetę, wykorzystując Prostą reakcję taką, jaką jest spalanie. I wydaje się bardzo rozsądnym założeniem, że inteligentne formy życia gdzieś indziej mogłyby uczynić zupełnie to samo. Kiedy spalamy tkanki dawno obumarłych roślin bądź paliwa kopalne, zmieniamy stosunek izotopów w atmosferze, o tak. To zjawisko nazywa się fachowo efektem Seussa, Seussa. Węgiel występuje w szkole, pewnie kojarzysz, w kilku odmianach, z czego najpopularniejsze jest węgiel C dwanaście, C trzynaście i C czternaście. Chyba C czternaście jest najpopularniejsze. C dwanaście węgiel to lekki izotop preferowany przez rośliny podczas reakcji fotosyntezy. Zwierzęta, które jedzą rośliny, kumulują węgiel C dwanaście. Drapieżniki, które jedzą te zwierzęta, jedzące te rośliny, również gromadzą węgiel C dwanaście. I tak dalej, aż dochodzimy do końca łańcucha pokarmowego. Emisje wulkaniczne za to zawierają głównie tak zwany węgiel C trzynaście. Węgiel C czternaście jest radioaktywny i rozpada się w bardzo przewidywalny sposób w czasie. Dlatego wykorzystujemy go do sprawdzania wieku danych rzeczy, o tak. Paliwa kopalne nie zawierają praktycznie węgla C czternaście. Kiedy spalamy więcej paliw kopalnych, poziomy węgla C trzynaście i C czternaście w atmosferze spadają, podczas gdy poziom wzbogaconego węgla C dwanaście wzrasta. Ten dodatkowy węgiel w atmosferze również powoduje tak zwane lekkie ocieplenie Ziemi. Można dyskutować, czy globalne ocieplenie jest działaniem człowieka, że to przez człowieka się to wszystko dzieje i tak dalej, czy nie. Ale tak czy inaczej temperatura, średnia temperatura na Ziemi globalna wzrosła o około jeden stopień. Kiedy badamy warstwy osadów sprzed milionów lat, właśnie takich sygnałów szukamy, aby stwierdzić, czy istniała wtedy zaawansowana cywilizacja. Musimy zobaczyć duży, ale bardzo krótkotrwały skok zawartości węgla i tlenu. Duży, ale również tymczasowy wzrost zawartości metali i duży, ale tymczasowy skok globalnej temperatury. Wiecie, co jest najlepsze? Że mamy takie coś. Stało się to dokładnie pięćdziesiąt sześć milionów lat temu. Nagła, globalna zmiana poziomów izotopów węgla i tlenu mająca miejsce pięćdziesiąt sześć milionów lat temu, czyli mówimy o tak zwanym paleoceńsko-eoceńskim maksimum termicznym, P E M T albo P E T M, zależy czy z angielska, czy z polska. Będę o tym mówił właśnie jako P E T M. P E T M trwało około dwieście tysięcy lat. W skali geologicznej to mgnienie oka, ale pamiętajcie, że to mniej więcej tyle, ile Homo sapiens istnieje na Ziemi. W tym czasie temperatura na naszej planecie wzrosła o około sześć stopni Celsjusza. Było gorąco, można powiedzieć. Mówimy o ciepłej pogodzie na biegunie północnym. Czapy lodowe wtedy całkowicie się stopiły. Wiecie, do czego sprowadza się to wszystko, nie będę spoilerował. Młodszy Dryas. Czy P E T M jest dowodem Na istnienie starożytnej cywilizacji, spoiler, prawdopodobnie nie, zajęło około pięć tysięcy lat w tamtym okresie, aby osiągnąć poziom węgla w atmosferze, który nam, ludzkości, zajął, a mniej więcej sportowe jakieś trzysta. Więc skoro nie ludzie, to co było przyczyną tego globalnego ocieplenia? No, no, no nikt nie wie, nikt nie wie, nikt nie wie na pewno. Najnowsze przypuszczenia mówią o masywnej erupcji wulkanicznej, ale to nadal tajemnica. Zagadka może bardziej. Co ciekawe, istnieją dowody na obecność dużych ilości węgla kopalnego w tamtym okresie. Kilka milionów lat później te warunki powtórzyły się podczas tajemniczego wydarzenia zwanego jako warstwy eoceńskie o tajemniczym pochodzeniu. Serio to brzmi tak. Naprawdę brzmi to komicznie, ale tak to się nazywa. Były też inne masowe zdarzenia w tamtym okresie, w okresie kredowym, które pozbawiły ziemskie oceany tlenu na tysiące lat. Szczerze mówiąc, większość naukowców uważa, że jesteśmy pierwszą cywilizacją, jednak przyznają, że gdyby zaawansowane gatunki istniały tylko tak krótko jak my, byłyby ekstremalnie trudne do wykrycia. To jest fakt, ale może takie gatunki, gatunki, o których mówią naukowcy, to by były takie gatunki, które miałyby mniej więcej podobny skład jak my, skład chemiczny. A co gdyby istniały gatunki, które mają inny skład chemiczny niż ludzie? No właśnie. Może to, co wydarzyło się na naszej planecie, jest uniwersalne i prawie wszystkie formy życia we wszechświecie potrzebują tych samych składników: wody, węgla, światła słonecznego. A może nie? W końcu mamy tylko jeden punkt odniesienia, nas samych, Ziemię. To właśnie dlatego marsjański meteoryt był tak fascynujący. Wczesny Mars miał ciekłą wodę na swojej powierzchni, w miarę umiarkowany klimat. Ale Mars charakteryzuje się też procesami chemicznymi i geologicznymi, które są co najmniej można powiedzieć, że unikalne dla tej planety, ok? Zwłaszcza miliardy lat po jego wyparowaniu z Marsa oceanów. Dlatego musimy być niezwykle ostrożni podczas badania innych planet, pod kątem potencjalnego życia, tutaj mówię. Na szczęście inne miejsca w Układzie Słonecznym dają nam możliwość sprawdzenia, jak szeroka może być nasza definicja życia. Czym naprawdę jest życie, a jednocześnie jak je w sumie rozpoznać. Wiele zewnętrznych księżyców w Układzie Słonecznym, takich jak Enceladus i Europa, skrywa ogromne oceany ciekłej wody, ale ta woda jest zamknięta pod wieloma kilometrami lodu, przez co światło słoneczne do niej nie dociera. Jednak nie wszystkie formy życia na Ziemi potrzebują światła słonecznego, więc czy życie mogło rozpocząć się w ciemnościach tych księżyców odległych planet, trochę jak w głębi rowu mariańskiego? Czy złożona sieć pokarmowa mogła ewoluować, napędzana materiałem organicznym dryfującym przez lodowe skorupy, którym żywiły się mikroskopijne organizmy, by stać się pokarmem dla, nie wiem, jakichś ogromnych, ślepych wielorybów, ślepych gigantów, może bardziej wielorybopodobnych? Przekonajmy się.
Oto Tytan, jeden ze stu czterdziestu pięciu księżyców Saturna. Serio, on ma tyle. W sensie niby się mówi, że dwadzieścia cztery, ale jeszcze odkryto sześćdziesiąt dwa i w sumie tam są sto czterdzieści pięć jakichś latających obiektów, więc mówimy, że to może być, mogą być księżyce. The more you know. To drugi co do wielkości księżyc w Układzie Słonecznym. Odkryty przez wielkiego astronoma Christiana Huygensa. Tak, wiem. Ale został przez niego odkryty w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Ten fascynujący obiekt spowija gęsta atmosfera bogata w azot i jest jedynym znanym miejscem poza Ziemią, gdzie na powierzchni występują jeziora i rzeki, ale przy temperaturze minus sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza to raczej tam wody nie będzie. Nie są to jeziora czy rzeki wody, lecz ciekłych węglowodorów, takich jak metan. Czy metan może służyć jako rozpuszczalnik dla egzotycznych form życia w tak niskich temperaturach? Być może nawet wielokomórkowe stworzenia polegające na boleśnie powolnym metabolizmie mogłyby pływać w tych metanowych morzach. Badania trwają, ale jedynym sposobem, aby ostatecznie się tego dowiedzieć, jest polecieć tam i to sprawdzić. Ogromne atmosfery planet zewnętrznych mogą wydawać się nam niezdatne do życia, o tak. Ale kto wie, jak dziwna fizyka i egzotyczna chemia działa w takich głębinach. Ciepło, ruch, złożone cząstki, wszystkie te składniki są tam, ukryte warstwa po warstwie w tych gęstszych atmosferach. I wreszcie, czy istnieją formy życia, które tylko możemy sobie potencjalnie wyobrazić, bo nigdy ich na naszej planecie nie spotkaliśmy? Być może gdzieś tam we wszechświecie życie wykorzystuje